Siemaneczko, dzisiaj z rana, środa, szósta rano. Pogoda jak widać bardzo ładna, ale wczoraj, wczoraj za to padało i była burza wieczorem. Natomiast idziemy prosto z fabryki marzeń. Nagramy jakiś materiał. Może chyba najpierw zaczniemy od tego. Słuchajcie, jakie tu jest echo. O! <laughs> Wszystko przecieka. Widzicie? Spójrzcie. Ale może zaczniemy najpierw od YouTube. Oj, strasznie nam YouTube'a ostatnio utrudnia. Ostatnio utrudnia nam strasznie nagrania. Wyobraźcie sobie, parę razy zakląłem na jednym filmie wczorajszym w lesie <laughs> i już jest, jest notka, że nie mogę na tym filmie zarabiać, bo film dla ludzi ponad osiemnaście lat, a nie zaznaczyłem tego, ale naprawdę nie wiedziałem tego. Znaczy doszły mnie słuchy, doszły mnie słuchy, słuchaj, że słuchajcie, że, że będzie YouTube zaostrzał przepisy względem właśnie filmów, nie wiem czy live'ów, ale filmów to na pewno, że kurde, żebym się nie walił, że właśnie, że właśnie jeżeli będziecie na, nagrywać jakiś film, to jest zakaz mówienia brzydkich słów, ponoć też jest zakaz palenia papierosów na filmie oraz jest zakaz spożywania alkoholu na filmie. No i miałem, miałem właśnie to sprawdzić, okazję i powiem wam szczerze, że to prawda. Wczoraj mówię, powiedziałem parę brzydkich słów. <laughs> Kto chce umyć ręce? <laughs> Który wybieracie? A, ja już biorę ten chyba. Tylko kranu nie ma. No i powiem wam szczerze, to jest prawda. I trzeba strasznie uważać teraz, jak się nagrywa filmy, żeby nie palnąć jakiegoś, no, niecenzuralnego słowa, bym powiedział. Więc strasznie nam YouTube utrudnił obecnie pracę youtuberów, także streamerów. Na, na, na streamach chyba można się rugać. Nie słyszałem, żeby nie były jakieś przypadki, że za brzydkie słownictwo yy, wyrzuc- <laughs> wyrzucali lub, lub kasowali. To znaczy, widzicie, ja nie nagrywam <coughs> Więc moje filmy i tak automatycznie są kasowane, ponieważ tam muzyka jest spraw, no, z prawami autorskimi, dlatego tak wychodzi. Natomiast gdybym nagrywał, ciekawe jakby to było. No ale także mówię jeszcze raz, zdziwiłem się cholernie. Mam nadzieję, że to nie przekleństwo. Zdziwiłem się strasznie. O, trochę pozwiedzałem przy okazji. O. O, stolik może ktoś chce trzasnąć do chaty. Albo lodóweczka, nówka, nieśmigana. O. Prawie, no trochę przemalował. O, światło jest, ale to pada z tego, <laughs> ze słońca, ale jest światło w lodówce. Jakby nie było. O, tak to wygląda pięknie, co? No także mówię, YouTube trochę utrudnia pracę, no. Już nie ma takiej wolności słowa. Tak mi się wydaje, no. Na co narzekają też inni streamerzy. Znaczy narzekają, no tak słyszałem, no, że po prostu, że, że nie... O ja pierdzielę. Że nie wszyscy są zadowoleni z tego, a raczej większość nie jest zadowolona. I wcale się nie dziwi, bo trzeba teraz się łapać za język, żeby czegoś nie palnąć. Bo jak się coś palnie niechcący, to automatycznie się na tym filmie nie zarabia, nie? Co jeszcze chciałem powiedzieć? No, chciałbym powiedzieć o... Pytaliście się o tą sprawę moją. No więc mam tą sprawę jutro. Z chęcią idę na nią. Jestem wręcz zadowolony. Bardzo dziękuję panu Krzysiowi za to, że tak o mnie dba, że się tak o mnie martwi w ogóle, że teraz mam sprawę. Także dzięki, dzięki Krzysiu, na pewno ci przekażę moje podziękowania serdeczne. Kto się podejmie pomalowania tych ścian na nowo? To może ktoś, może ten właściciel zapłaci, bo to tak, tak być nie może. Tapetę tylko trzeba będzie zerwać. No tutaj te dziury połatać trochę. Na pewno jakiś fachowiec się znajdzie. Także jeszcze raz, Krzysiu, ci bardzo, bardzo dziękuję za to wszystko, co dla mnie robisz dobrego. Naprawdę jestem pełen podziwu dla ciebie, że jesteś tak, taka dobra dusza z ciebie, że dzięki tobie muszę iść do sądu. No ale cóż, no cóż zrobisz, no. Słuchajcie, jeszcze jedna sprawa. To sprawa taka błahostka. Sprawa tych ślimaków. No słuchajcie, ja zrobiłem te ślimaki. Wyszły dobre. Mam jeszcze odłożonych parę sztuk. Chyba z dziewięć, no, odłożyłem sobie. Zamroziłem. Więc któregoś dnia, e, któregoś dnia po prostu pokażę wam. O, nie wiem, czy się uda.
<laughs> Po, poka- pokażę wam, yy, jak one wyglądają. To bardzo fajnie wygląda i powiem wam szczerze, wcale... O, właśnie. Proszę bardzo. Nawet on się podpisał, jeden ze ślimaków. Nie wiem, czy to akurat ten, którego złapałem, ale może i to ten. To, to był jego ostatni podpis, niestety. Także mówię wam, no naprawdę jest przy tym roboty, ale jak ktoś ma samozaparcie, to warto spróbować. Na YouTubie jest bardzo dużo przepisów na temat winniczków i tak dalej. No i cóż jeszcze mogę powiedzieć wam, no. Poranek jest świetny. O, tu macie jakieś księgi, wpisy. Nie, nie wiem, co to są jakieś namiary, wymiary, pomiary. A tu jest jakaś księga rachunków. Wszystko to pozostawiane. Jak po jakimś Czarnobylu to wygląda. Poważnie wam mówię. Tyle razy już tu byłem, że znam mniej więcej niektóre pomieszczenia na pamięć. No, może mebelki komuś sprzedać, może ktoś potrzebuje biureczko, stoliczek, biureczko, jakoś się wszystko poskłada. O, jest eleganckie. Postawić tylko pach, blacik, o, blacik stąd wziąć i już biureczko jest gotowe. A jak? <clears throat> No, no i słuchajcie, no. I zapraszam na dzisiejszego live'a, no. Coś wymyślimy, zobaczymy, spróbujemy może... O, ja myślałem, że tędy wyjdę, a wyjdę, bo drzwi się otwierają, to się otwierają. Jeszcze raz kiedyś z wami zajdę tutaj. Trochę skopa trzeba. Jeszcze z wami tak kiedyś zajdę, no i mówię, zapraszam na live'a. E, dziękuję wszystkim za oglądanie, no i mówię, trzeba się łapać za język, bo kurczę, <laughs> bo kurczę od razu zabierają, nie, nie, zabierają po prostu e, zarabianie, no i wpisują ci, że od osiemnastego roku życia, no. Dzięki wam ślicznie i życzę miłego wam dnia. Na razie.